Energia wód termalnych to jest kolejna rzecz, tak samo jak węgiel. Myślę, że wielu, osiemdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa nawet nie ma świadomości tego, że taki sam potencjał węgla, a nawet większy, mamy wód termalnych w Polsce. Czyli biorąc pod uwagę całą Unię Europejską, to chyba osiemdziesiąt procent tego potencjału jest znowu w Polsce. Zobaczcie, moi drodzy. Mapa odwiertów. trzy tysiące odwiertów, odwiertów w Polsce potwierdza potencjał energetyczny na poziomie spotykanym najbliżej w Islandii. Słuchajcie, to są odwierty, które były robione kilkadziesiąt lat temu, kilkanaście lat temu i sto lat temu. Słyszeliście o czymś takim? Myślę, że nie. Zobaczcie, tak wygląda mapa odwiertów. Oczywiście ona jest nieczytelna, tego tak dokładnie nie widać, ale to są tysiące. Ja podałem minimum z minimum, trzy tysiące. Jest tego zdecydowanie, moi drodzy, dużo więcej. Występowanie wód termalnych w Polsce. Tutaj też widzimy ten ślad. On jest oczywiście też dużo większy, bo nie wszystkie tereny jeszcze są, moi drodzy, dokładnie zbadane. I wiecie, gdybym mówił wam o ekspertach, jednym profesorze, drugim, trzecim, powiedzieliśmy tak, jest tylu ekspertów, każdy wie swoje, a potem w praktyce wychodzi zupełnie inaczej. No więc ja dzisiaj chciałbym się oprzeć nie na profesorach, ale przede wszystkim na kontroli Najwyższej Izby Kontroli. Zobaczcie, roczny potencjał energii wód termalnych w Polsce jest w stanie na dobry początek, wiemy, że tego oczywiście jesteśmy w stanie zaspokoić sto procent, ale na dobry początek pokryć pięćdziesiąt procent zapotrzebowania ciepłowniczego i energii elektrycznej w Polsce, jak potwierdza kontrola N I K. I do tego, moi drodzy, zaraz przejdę. Zasoby energii wód termalnych w Polsce, czyste, stałe i bezpieczne źródło ciepła i energii elektrycznej. Zobaczcie, polski pas tektoniczny na linii Lublin-Szczecin to kilka tysięcy źródeł gorących wód termalnych, gotowe, gotowych zasilać nasze domostwa. Już dawno mogliśmy to zrobić. Co stoi na przeszkodzie, że tego nie robimy? Tu jeszcze mapa gęstości strumienia ciepła. I moi drodzy, to co najważniejsze, zobaczcie, raport Najwyższej Izby Kontroli nie pozostawia złudzeń. Inwestycje w rozwój energii geotermalnej są w Polsce spowalniane, a informacje cenne dla potencjalnych inwestorów i gmin nie zostały nawet przekazane. Ta kontrola była realizowana w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tutaj jest nawet kod, zrobiliśmy, można to sobie zeskanować i przeczytać dokładnie ten raport. Ja myślę, że każdy Polak powinien przeczytać ten raport, co w Polsce my mamy, moi drodzy, pod ziemią. I pierwsze kroki, jakie chcielibyśmy zastosować, jeżeli też chodzi o geotermię, przebudowa systemu energetycznego na model P E R, czyli polskiej energetyki rozproszonej. Jeżeli my będziemy w stanie z-, podłączyć pod istniejące ciepłownie bądź nowe ciepłownie, które będą budowane w samorządach. Zobaczcie, jak staniemy się niezależni energetycznie. Polska i Norwegia, dwie potęgi energetyczne. To jest to, o czym mówiłem. Dlaczego w Norwegii oni mają, nie wiem, czy tyle samo, czy więcej, oni mają gaz, my znowu mamy inne złoża, ale ta ilość jest porównywalna, a w niektórych przypadkach tych złóż nawet większa. Jeżeli oni mają tak dobrą sytuację gospodarczą, mają tam uczciwych polityków, ludzi, którzy przede wszystkim są patriotami, dbają o swój kraj, to jeżeli my w Polsce wprowadzimy do parlamentu, do Sejmu prawdziwych Polaków, nie rząd polskojęzyczny, ale rząd składający się z Polaków, patriotów, ludzi prawdy, to Polska może stać się czymś więcej niż drugą Norwegią. To jest nasz największy potencjał, moi drodzy, i nasza siła. Zobaczcie, tańsza energia i ciepło dla przedsiębiorców i indywidualnego odbiorcy. To są te korzyści, jeżeli uda nam się wprowadzić te zmiany. To jest oczywiście proces co najmniej między siedem a dziesięć lat, ale to trzeba zacząć robić. Jeżeli tego nie zrobimy teraz, w tym roku, to Polska będzie sprzedana. Tak jak to było kiedyś, była pod zaborami, znikła z mapy świata. Kto wie, czy teraz nie będzie podobnie. Tylko w Polsce, moi drodzy, jest nadzieja. A to można tylko zrobić, kiedy zniszczy się ten chory system, na którym oni chcą budować świat, na nowym porządku świata, opartym o kłamstwo, manipulację, pychę, rozrzutność, strach, agresję, kulturę śmierci i przemoc. My będziemy szli w kierunku Bożego porządku świata, budowanego w oparciu o prawdę, miłość, pokój, dialog, zdrowie i prawo do życia. Moi drodzy, pamiętacie, co mówił Jan Paweł drugi? Naród, który zabija własne dzieci, jest narodem bez przyszłości. Więc będziemy stać na straży życia człowieka od poczęcia do naturalnej śmierci. Kochani, to już końcówka. Pozwólcie jeszcze na dwa zdania takiego podsumowania. Tak jak już na początku zadeklarowałem, żeby każdy z was wiedział, że Ruch Polska jest jedna, zawsze będzie szedł pod ruchem, pod szyldem Polska jest jedna. Oczywiście jesteśmy otwarci na różne ruchy, działaczy, czy nawet parlamentarzystów, którzy gdzieś są zahukani tam na dole, którzy chcieliby się włączyć do czegoś czystego, ale my na pewno nie będziemy szli w kierunku tak zwanych odgrzewanych kotletów. My nie chcemy tych ludzi, którzy przez dekady obiecywali wam złote góry.
Oni wam co pięć lat, co osiem lat obiecują, a potem nas wszystkich zawodzą. Jakby jeszcze się mylili, to jest pół biedy, ale oni to robią, moi drodzy, z premedytacją. Pojawiają się pytania, kim jest Rafał Piech, skąd on się wziął? Moi drodzy, można powiedzieć tak, synek stąd. Jestem <laughs> synek z Siemianowic, urodzony w Siemianowicach Śląskich z dziada pradziada. Jeden dziadek jest z Tarnowa, dlatego tak bliskie też mi jest Podkarpacie, ale wszyscy jesteśmy, żona, ja, rodzice, teście, jesteśmy urodzeni w Siemianowicach. Tutaj się uczyliśmy, tu dojrzewaliśmy, tu nas rodzice wychowywali pięknie. Wszystko, wszystko tak naprawdę, wszystkie wartości budowaliśmy tutaj na Śląsku. Moi drodzy, pojawia się kolejne pytanie. Czym różni się Rafał Piech od Hołowni, od Petru, od Kukiza? No ja zawsze mówię, nie jestem gwiazdą estrady i nie śpiewam. Ale, ale <laughs> to tak oczywiście pół żartem, ale zobaczcie, ta różnica jest, jaka jest między Rafałem Piechem i ruchem Polska jest jedna, a tymi wszystkimi wydmuszkami, które powstały, które są bardzo promowane przez media głównego nurtu, jest taka, że prezydent miasta Siemianowice Śląskie przez osiem lat ostatnich pokazał, jak można zarządzać miastem. Wystarczy przyjechać tutaj i zobaczyć, co wydarzyło się przez pierwsze cztery lata, gdzie tak naprawdę bez zadłużania miasta zrealizowaliśmy ponad czterysta inwestycji. Ludzie nie wiedzieli, jak to się dzieje. Dopiero w sytuacji, kiedy dowiedzieli się, że ten prezydent, który zrealizował tyle inwestycji, tak naprawdę postawił na Boga i zawierzył to miasto Panu Bogu przez ręce Maryi. Wtedy zaczął, wtedy zaczął się potężny hejt na tego prezydenta, że już nie będą ludzie na niego głosować, że co to w ogóle za oszołom, że takie rzeczy robi. I zobaczcie, przychodzi wieczór wyborczy, spływają wszystkie wyniki, osiemdziesiąt cztery procent drugi wynik w Polsce. To jest, moi drodzy, potwierdzenie. Ja tego nie zrobiłem sam, zrobiłem to z pięknym zespołem, ale to dzięki temu właśnie, że na początku postawiłem na Pana Boga. I myślę, moi drodzy, że tak samo będzie i dzisiaj, że pierwszą rzecz, jaką zro-, jaką zrobimy, jeżeli będziemy mieli realny wpływ, jeżeli to jest ten czas, jeżeli Pan Bóg uważa, że to jest ten moment, to pierwszą rzecz, jaką zrobimy, to właśnie zawierzymy Polskę Panu Bogu przez ręce Maryi i uznamy Chrystusa Królem Polski.
Zobaczcie, jaki my mamy dzisiaj świat. To, co związane z Panem Bogiem, jest złe, a to, co jest złe, okazuje się, że staje się dobre. Tak nam to przedstawiają media, tak nam to przedstawiają siły globalne. Ale kiedy wrócimy do korzeni Polski, kiedy wrócimy do chrztu Polski, do każdego władcy, każdy król, każdy władca zaczynał od zawierzenia swojej misji, królowania swojego narodu, Polaków, Panu Bogu. Jechał na Jasną Górę, śluby lwowskie i wtedy Polska się rozwijała. Jeżeli Polska nie będzie Bogiem silna, zniknie z mapy świata. To wiem na pewno. Dlatego, moi drodzy, musimy zawalczyć o naszą Polskę, aby była Bogiem silna. Dlatego z tego miejsca chciałbym zaprosić wszystkich ekspertów, finansistów, inżynierów, doktorów, którzy mają ogromne pojęcie, wiedzę na temat naszych złóż, na temat finansów, gospodarki, bankowości. Potrzebujemy was dzisiaj, bo widzicie, w jakiej potrzebie jest Polska. Dlatego z tego miejsca zapraszam was, wzywam was wręcz do, do współpracy, bo to jest, moi drodzy, ten moment i my nie będziemy walczyć poprzez rozlew krwi. My nie będziemy walczyć siłowo. My będziemy walczyć prawdą, będziemy walczyć argumentami, będziemy walczyć uczciwością i będziemy walczyć przede wszystkim ekspertami, bo prawda się obroni wcześniej czy później. Mam nadzieję, że to już jest ten moment.